Ktoś tu brutalnie zniszczył rośliny, ale spokojnie, mamy dla niego niespodziankę. Dzień dobry, dzień dobry ogród. Pewnego dnia, kiedy podlewałem marchewki, ziemia się poruszyła. To był on, turkuć podjadek. Nosi nazwę jak postać z bajki, ale wyrządza szkody jak po bombie. To stwór, który wygląda jak skrzyżowanie kretoszczura z Transformersem.
Jak wygląda turkuć podjadek? Ma wydłużone ciało w kolorze ciemnobrązowym lub brunatno-rudawym. Dorosły osobnik osiąga około sześć siedem centymetrów długości. Na jego głowie znajdują się długie czułki. Skrzydła też są długie i proste, ostro zakończone, a ich rozpiętość wynosi około czterech centymetrów i sięgają poza odwłok. Owad właściwie ich nie używa, a potrzebne mu są głównie w okresie godów. Przysadki odwłokowe są długie i zapewniają dobrą orientację w tunelach pod ziemią. Odnóża przednie mają kolce i są silne. Służą do grzebania w ziemi i poruszania się pod nią, a także do budowy korytarzy. Tylne nogi są krótkie. Zarówno samce, jak i samice mają aparat strydulacyjny, który służy do wydawania dźwięków podobnych do cykania świerszcza. Turkucie kopulują w maju i czerwcu. Samice składają do trzystu jaj pod ziemią, jedno pokolenie w ciągu roku. Po trzech tygodniach wylęgają się larwy i w początkowym stadium żerują pod ziemią, a samica się nimi zajmuje. Jesienią młode są już samodzielne i kopią korytarze na głębokości pięćdziesięciu do stu centymetrów pod ziemią.
Pod ziemią urządza sobie metro, a na powierzchni zostawia zwiędnięte rośliny, które wyglądają jak po koncercie rockowym. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że to jest turkuć.
Nie jestem zły, ja po prostu lubię seler.
Nie, nie jesteś zły. Ty po prostu jesteś piekłem dla ogrodnika. Jeśli twoje warzywa wyglądają, jakby coś zassało je od spodu, to nie było U F O, to był turkuć.
Turkuć żywi się podziemnymi i zielonymi częściami roślin. Kopie tunele pod ziemią długie na kilkadziesiąt centymetrów i rozgałęzione. Aktywny jest zarówno w dzień, jak i w nocy.
A jak wyglądają objawy żerowania turkucia? Na co zwrócić uwagę, obserwując rośliny, by szybciej wpaść na jego trop?
Rośliny ozdobne, warzywa, zboża i gatunki leśne więdną i następnie zasychają, a ich części podziemne gniją. Charakterystyczny objaw stanowi wypadanie roślin, nawet całymi rzędami, które przez żerowanie turkucia pozbawione zostały systemu korzeniowego. Obecność turkuci łatwo rozpoznać. Wypukła powierzchnia ziemi oznacza wydrążony przez nie korytarz, a miejscowe zapadnięcie się gruntu to znak, że znajduje się tutaj gniazdo. Miejsca te najbardziej widać po deszczu lub podlewaniu. Wykrycie gniazda jest potrzebne, jeśli chcesz skutecznie pozbyć się szkodników. Najbardziej uwielbia wilgotne środowisko, występuje na polach uprawnych, w sadach i w ogrodach. Nie jest wybredny i żywi się każdym rodzajem roślin. Wyrządza szkody zarówno uprawom rolnym, jak i roślinności leśnej. Spotyka się go również w szklarniach i inspektach, bo w tych miejscach panuje podwyższony poziom wilgoci. Lubi gleby żyzne, próchnicze, lekkie i przepuszczalne.
Drogi Watsonie, marchewka zniknęła, cebula zwiędła, Turkucius podjadkus. Sprawa jest jasna, ale jak się go pozbyć?
W tej chwili jednym z bardziej skutecznych sposobów jest preparat oparty o naturalnych wrogów turkucia, nicienie. A z drugiej strony nicienie te są bezpieczne dla ludzi, zwierząt i roślin. Preparat Turkuć Stoper zawiera nicienie, które przedostają się do wnętrza turkucia i tam uwalniają symbiotyczne bakterie, które przekształcają tkankę turkucia w źródło pożywienia. I w ten sposób nicienie mogą się rozwijać i rozmnażać. Skutkiem ataku nicieni jest śmierć turkucia w ciągu kilku godzin lub dni i zmiana koloru jego ciała na odcienie czerwieni i brązu. Zwykle zarażony szkodnik jest trudny do zauważenia, gdyż szybko ulega rozkładowi. Inny ciekawy preparat to Natur Blocker. To pelet z suszonych nasion z roślin oleistych. Zwalcza nie tylko turkucie, ale też nicienie, krety, nornice, pędraki i karczowniki. Dodatkowo jest nawozem, zawiera azot, fosfor, potas i węgiel organiczny potrzebne roślinom do prawidłowego rozwoju.
Są też inne naturalne sposoby na pozbycie się turkuciów. Turkuć to nie fan zapachów. Szałwia, macierzanka, szachownica, olsza czarna potrafią go odstraszyć i ochronić uprawy. Pani Basia z Dolnego Boru nasadziła szałwi i macierzanki wokół każdej grządki w warzywniku. Turkuć się wyprowadził, podobno do miasta.
Nie chcesz turkuci w ogrodzie? Dbaj o różnorodność biologiczną. Postaw domki dla jeży, budki lęgowe dla ptaków, a zanim wypędzisz kreta, zastanów się dwa razy. Posadź zioła, skorzystają na tym zarówno Twoje uprawy, jak i Twoje zdrowie. Sprawdzaj regularnie grządki i rabaty, a kiedy zauważysz objawy żerowania turkuci, zastosuj odpowiednie środki.
Jeśli turkuć był w Twoim ogrodzie, daj znać w komentarzu. A jeśli go nie było, to masz szczęście, ale czujność przede wszystkim. To wszystko w dzisiejszym filmie. Pobierz poradnik ochrony roślin, zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej. Do zobaczenia w następnym odcinku.